W świecie internetu szybkich treści i niekończącego się scrollowania łatwo zapomnieć, jak ważny jest spokój. Ja znajduję go tutaj, nad morzem. Tworzę vlogi, trochę o codzienności, trochę o pasji do filmu i fotografii. A jeśli lubisz spokój, ładne kadry i autentyczne historie, zostań na dłużej.
Been so in love from the day we met, yeah. We've been so connected since we met. Now you wanna go far away from home. But I promise you'd stay.
Polubiłem ostatnio ten kadr, który pokazuje nasz salon, naszą kuchnię i polubiłem go do e, otwierania vlogów. Kolejny zwykły vlog, kolejny piękny dzień, słoneczny dzień, więc my zaraz po pierwsze kawka, obowiązek każdego poranka. Nie wiem, nie wyobrażam sobie, jak można wyjść z domu bez kawy. Idziemy zaraz na, na plażę z psem. Żeby nie było tak kolorowo, nabawiłem się ostatnio dosyć mocnej kontuzji pięty w stopie i chodzę troszeczkę jak taki. No od kilku dni chodzę właśnie, właśnie tak powolutku. Macie się ze mnie śmieje, że chodzę troszeczkę jak baletnica, ale centralnie w takim punkcie mam to zbicie, bo na szczęście nie ma pęknięcia. Wczoraj byłem na sorze i spędziłem tam trochę czasu, żeby zrobić to prześwietlenie, żeby wykluczyć jakieś ewentualne pęknięcia. Ale mam tak zbite, tak w takim punkcie, że jak tylko postawię całą stopę na, na ziemi, no to, to mam wrażenie, że jakbym chodził po jakichś klockach Lego albo po kamieniach. Kolejnych takich złych wiadomości, można powiedzieć nieciekawych, to wczoraj jak byłem na mieście, niestety podczas latania dronem wypadł mi telefon i całe szczęście, że nie ma pajączka, całe szczęście, że mogę z niego korzystać, ale wieczorami, korzystanie wieczorami z tego telefonu jest dosyć uciążliwe, bo ten pasek tak napierdziela po oczach, że, że aż się odechciewa. Może to i dobrze, może zacznę więcej czytać, może zacznę więcej czytać książek, a nie korzystać z tego małego, uzależniającego narzędzia. Ale żeby nie było, że wszystko ostatnio się nie układa albo jest źle, znaczy jest bardzo dobrze, tak naprawdę wszystko się układa, oprócz tego, że zbiłem telefon i jestem troszeczkę kontuzjowany. Nowy zakup D J I Mini cztery Pro. Jestem niesamowicie zadowolony, bo to pozwoli nie tylko wejść na wyższy poziom, jeżeli chodzi o moje zlecenia, moją pracę dla klientów, ale to pozwoli zrobić i realizować lepsze przebitki tutaj na tym kanale. Zależy mi na tym kanale, żeby ten kanał obfitował właśnie w ładne kadry i, i ładne rzeczy, więc czasami normalne, czasami bardziej kreatywne, czasami luźne, czasami bardziej dopracowane, ale, ale to, to jest duży przeskok w stosunku do tego, co miałem poprzednio. Polatałem już dwa, trzy loty odbyłem, więc zakochałem się niesamowicie. To, to narzędzie. A, no chodź, maluchu, skakuj, hop. Brawo! Jaki ty jesteś grzeczny, naprawdę. Oczka, wyczyścimy oczka, tak. Na spacerku, żebyś ładnie wyglądał. On jest taki grzeczny, to jest niesamowite. Nasze B M W, można powiedzieć, to jest taki psiakowóz, bo wykorzystujemy je najczęściej do jazdy dla Riksem. Nie wykorzystujemy już mojego samochodu. On tutaj się najlepiej czuje, wskakuje od razu, jak widzi, że są drzwi otwarte, to wskakuje do tego samochodu i, i się cieszy, bo on...
No bo z Pańcią jeździł B M ką na treningi.
Tak, i dobrze kojarzy, nie?
Gdzie ty jedziesz? Na plaży jedziesz? <clears throat> Ale się cieszy. <laughs> Niesamowicie. Sima młody. No zaraz będziemy. Zaraz już będziemy. Poczekaj. Wiem, że ty się cieszysz i niecierpliwisz. Zaraz będziemy, kochani. No idziesz? No chodź. Chodź. <laughs> Ale fajnie. Niesamowite. Fajnie. Kurczę, nie mogę tak biegać, bo już, już ta pięta mnie tak boli. Lubisz tu być, co? Lubisz tu. <laughs> Ojej. Też tu uwielbiam być, bo dzisiaj jest taki spokój, w ogóle nie ma wiatru, w ogóle nie ma fal, w ogóle nie ma ludzi, więc y, mogliśmy sobie pospacerować z naszym pięknym pieskiem. A Madzia już sobie tam usiadła i odpoczywa, ja tutaj daję się wyżyć Larixowi, trochę z nim biegam, troszeczkę z nim chodzę, a on co chwilę wskakuje do wody, bo mm, Aisha go nauczyła, że ptaki, e, które przylatują do nas na działkę, zawsze ona straszy, więc on się od tego nauczył i <laughs> straszy wszystkie mewy, które tutaj są i latają. Dzisiaj jest w ogóle fajny dzień. Fajny, fajny dzień. W końcu, w końcu ta wiosna się zaczęła. Jak mówiłem w ostatnich vlogach, ja jestem uzależniony od, od słońca. Ojej, jak to tu został? Co to taki piękny piesek. Grzeczna. Pilnowałeś działki? Nie chcesz? Nie chcesz. Tak to jest właśnie z Aishą. Dobry. No dzień dobry widzowie, tak, dzień dobry widzowie. Tak, pilnowałaś działeczki? <laughs> Ulubiona czynność dla Aiszy, drapanie jej tutaj z tyłu. Ona się tak wtedy cieszy. Ty, mała, kto cię karmi? Kto ci jedzonko zanosi codziennie? Jesteś wysoka. No. Miałem sobie jeszcze, jak wróciliśmy z plaży, jechać popracować na miasto, ale w sumie stwierdziłem, że, że praca nie ucieknie, jadę.
Trochę spędzić czasu. Jadę do rodziny, jadę do miasta, w którym się wychowałem, jadę odwiedzić babcię, jadę odwiedzić mamę. Przy okazji może wstąpię na jakieś zakupy, więc jest najważniejsze chyba ostatnio od początku roku, jak ja, jaką decyzję podjąłem, to taki work-life balance, żeby troszeczkę rozgraniczyć tą pracę, bo w tamtym roku mega, mega goniłem za filmami i, i to nie było dobre, więc w tym roku jest troszeczkę spokojniej, dokładniej, lepiej, ale luźniej, więc jedziemy, zabieram was oczywiście ze mną. Muszę pędzić do mamy, bo jestem już spóźniony, a mama czeka na mnie na kawie. piętnaście minut, na dwadzieścia w sumie się spóźniłem, więc lecę. Zostałem sam, mama pojechała już, dopijam sobie kawkę i kiedyś Madzia mnie przekonała do mleka roślinnego i w sumie od tamtej pory już aż tak się przekonałem, że teraz jak wypiję mleko bez laktozy, no to mam problemy żołądkowe i odzwyczaiłem organizm, ale mleko roślinne, owsiane czy kokosowe, no jest już teraz pełen wybór, więc zawsze w restauracji, w kawiarni no właśnie z tego korzystam i y, śmieję się, bo jak jestem sam, a wokół mnie jest kawiarnia pełna ludzi, to takie największe social anxiety to jest chyba gadanie do kamery i przełamywanie tych barier. Czuję, że mam teraz podwyższony puls. Sprawdź, jaki mam puls, cytując klasyka. Pokaż, jaki mam puls, ale, ale fajnie. Przełamywanie tych barier jest, jest najważniejsze. Zaraz idę do H M u. Mam tutaj naprzeciwko jakiś sklep, może obkupię się w jakieś ciuszki na wiosnę i, i wracam do Madzi, wracam do domu. W sumie miałem dzisiaj pracować na mieście, odpuściłem, ale wyjdzie to na dobre na pewno. Nabranie takiej świeżości też jest potrzebne i zrobienie czegoś dla siebie też jest mega ważne. W sumie nie wiem, co ja potrzebuję i nie wiem, co ja chcę kupić, ale, ale coś na pewno mi się uda znaleźć. Coś eleganckiego albo coś oversize'owego. W sumie, ho, zobaczymy, co mi wpadnie w oko. Coś tam mimo wszystko udało mi się znaleźć. Znalazłem też takie trampeczki, brakowało mi ostatnio takich białych. Te oversize'owe, to czego szukałem, spodnie, jakaś taka oversize'owa koszulka i takie bardziej eleganckie. To na pewno się Madzi spodoba, bo ona za moją elegancją przypada najbardziej. Więc żeby jej trochę poprawić humor, no to też muszę sobie kupić coś eleganckiego, tak żeby wybrać się z nią któregoś razu na randkę i zaskoczyć ją takim eleganckim outfitem. Pierwszy outfit naprawdę fajnie leży. Mogę powiedzieć, że ta koszuleczka idealnie się komponuje z tymi tutaj spodniami, no i te buty fajnie. Jestem przeciwnikiem kupowania takich butów w sklepach odzieżowych, ale, ale one naprawdę fajnie leżą, więc Pierwsza sztuka udana. Czas sprawdzić te eleganckie, tak żeby troszeczkę, troszkę Madzie zadowolić moimi zakupami. <laughs> Chciałem to zrobić, <laughs> ale nie, w ogóle mój typ budowy ciała nie pasuje do takich spodni. Ostatnio w sumie kupiłem takie trochę luźniejsze, ale te kompletnie nie, więc no nic. Kupię tylko to, co mi się podoba i co na mnie dobrze leży. Ostatnimi czasy, jak jeżdżę samochodem, to jestem uzależniony od tego wykonawcy i tej piosenki. Zresztą posłuchajcie. Tęskniłaś za panem? Tęskniłaś, tak. Dzień dobry. Dzień dobry. Kochana ty dildo. No już, już. <laughs> Znowu, tak. Już dzisiaj było, ale chcesz znowu. Spotkałem się z mamą, byłem na kawce. Pogadaliśmy trochę. I w sumie wpadłem do H M u, sobie kupiłem kilka rzeczy.
Coś ładnego.
No chciałem coś kupić, co ci się podoba i nie pasowały. Moja sylwetka nie jest dobra do takich rzeczy. Więc kupiłem sobie jak zwykle oversize'owe rzeczy i koszulki.
Czyli to co zawsze.
<laughs> No, czyli to co zawsze. W ogóle my w tym domu mamy takie mega ładne zachody. I jest tak, że mamy też lasek taki na górce i pełnego zachodu nie widzimy, ale jak już jest ten taki golden hour, ta końcówka, gdzie ten światło słoneczne jest tak bardzo zmiękczone, ono jest często pomarańczowe albo różowe, no to wtedy nam się pojawia i wpada do domu, więc jeszcze tak na wiosnę, końcówka wiosny, mamy troszeczkę tego światła, dosłownie przez kilka minut tutaj wpada przez to duże okno, a w lato no to już jest praktycznie całe wieczory mamy takie światło. Więc y, usadowienie tego domu, ułożenie tego domu jest, jest naprawdę fajne, piękne i takie trochę spełnienie marzeń. Koniec tego vloga, koniec tego dnia, godzina dziewiętnasta. Można się pożegnać. Dziękuję za takiego luźnego, zwykłego vloga. Nie wiem, czy w ogóle jakąś przebitkę nagrałem. Cały czas coś się działo, cały czas coś robiłem, więc zobaczymy w montażu, ale fajnie było, że oglądaliście. Jeżeli oglądacie do końca, to zostawcie lajka i komentarz, jeżeli się podobało. Jeżeli nie, to fajnie, że byliście. Na razie, cześć.